the same Cześć, witam Was bardzo gorąco w ten upalny dzień można powiedzieć, bo 30 stopni na zewnątrz, no ale nie ma, że boli. Wiem, że to nie jest. Nie są sprzyjające warunki dla graczy oraz dla ich sprzętów, no ale no. No niestety, jeżeli wychodzą hiciory, no to trzeba w nie grać. Dobra. I jedziemy, nie przedłużając. To jest kryjówka, pokój hotelowy. No, tutaj można zapisywać, przebierać się. Skądś to znamy oczywiście już. Przechwycone nagranie. Aha, i tak. W tym napadzie na nas zginęła nasza siostrzenica. No i teraz... Będziemy tutaj szukać winnych całej <laughs> sytuacji. Hey, Przechwycone nagrania. aha, właśnie w poprzednim odcinku dostaliśmy punkty i ich jeszcze nie wykorzystałem zobaczmy drzewko zdolności aha co by tu sobie wziąć mamy postępy zdolności statystyki hmm mamy kategorie jazda, hakowanie, walka oraz wytwarzanie, wytwarzanie wytwarzane przedmioty, jazda. Co mi się tu przyda? Na pewno coś z hakowania. Wejdźmy sobie tutaj. Sprawdźmy po kolei. Odblokowane mamy zestaw narzędzi hakera, czyli te podstawowe. Podłączanie się do kamer. Tutaj mamy ulepszenie hakowania bankomatów. Zwiększenie ilości pieniędzy zdobywanych podczas hakowania bankomatów. Aha, czyli więcej kasiory mamy z bankomatów. Dodaję miejsce na baterię. Hmm, to jeszcze nie wiem. Aha, czyli jak używam. <laughs> nie, no z tymi światłami to jest super. To jest masakra, no. Włączamy światła zielone na skrzyżowaniu wszyscy, łup, to jest piękne. Czyli tak, no dobra, na razie baterią się nie zajmujmy, bo jeszcze nie wiem czy ona mi tak bardzo szybko będzie znikała. Optymizacja profilera. Aha, tu jeszcze lepsze bankomaty. Dobra, system budynków. Aha, i to są te wybuchy, takie co tam są na te kratki takie. Aha, aha, aha dobra. Tu już wiem. Czyli to mamy niebieskie mamy już aktywne. Yy, białe ikony są, do, są odblokowane, czyli do, do kupienia. Niebieskie już mamy. Dobra. Już rozumiem. System budynków. Co tu jest? Sterowanie kolejką. Aha, jeżeli nam ucieka kolejka, możemy ją zatrzymać. Tutaj, yy, aha, tu odblokowałem bramy i garaże. Tu mamy mosty oraz. O, to było dobre, blokada. Tak, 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 tak. Tą blokadę biorę. Blokadę biorę. Tu później mamy kol kolczatki. Aha. Czyli to wszystko się przyda do ucieczki przed policją. O, oni już na moc nie wiadą. Chociaż tyle. Sterwona. Nie, a ja wiem czy to mi się przyda. Dobra, na razie przez, przejdźmy do jazdy. Mamy jazdę podstawową. Aha, tu jeszcze nie można. Otwarcie samochodu do blokowania. Zmniejszenie obrażeń podczas kulizji. Aha, to ja mogę wziąć. Otwier Otwarcie... To jeszcze nie mam tego, dobra od razu nam się otworzyło zmniejszenie obrażeń ale dobra, to wykorzystajmy 3 punkty jeszcze na precyzyjne celowanie, zmniejszenie odrzutu każdej broni koncentracja, o! slow czyli aha skupienie no no oczywiście też z GTA, ale jeżeli dobrze wykorzystane, to nie mam nic przeciwko hmmm, celowanie i jeden punkcik został wytwarzany przedmiot hmm. zagłuszanie Granat odłamkowy Fajnie mamy tutaj pokazane Ło wow. Zagłuszacze Dobra, wezmę to Dobra, wykorzystane wszystkie punkty Możemy wreszcie ruszać do przodu To co to jest? Strasznie dużo widzę opcji tu jest A dobrze, jest po polsku, kolekcje Narzędzia i aplikacje Klasy wrogów Poradnik. Co to jest? Aha, czyli mamy opis wszystkiego. Dobra, to nie będziemy się tym zajmować, bo tu wyjdzie cały odcinek na poznawanie. To w trakcie będziemy sobie sprawdzać. Wyjdźmy na zewnątrz, złapmy trochę świeżego powietrza. O. me. Hmm. No ale super te kamery są. Wszystkich można podejrzeć, kto co robi, czym się zajmuje, ile zarabia. Świetnie. Opuść pokój, pokój hotelowy. O, ale tu syf jest. Czy ktoś tu sprząta w ogóle? O, znowu ta laska. Znowu się będzie dobijać? Hmm. Nie zamknąłem drzwi. Dlaczego nie zamykasz drzwi? Ej, dobra, co tam jest? Wysać, wysać. <grym zniszczone> Można tu troszkę już bałaganu narobić. Dobra, profiler. O proszę. <grym zniszczone> Hakuj. O, zobaczmy. Amatorka astrologii.

Przestępstwo? O, Ty, a co ty tak się wypinasz? Zaś się zhakuję tutaj. Ty, pani! Uważaj lepiej. Tu są schody, dobra. Można zaskoczyć? Aaa! Ale numery, wszyscy normalnie... Kurde, to tu można całe miasto przychodzić i, i sprawdzając kto jest z kim. Akta policyjna, o. pozwolenie poszukiwany Ale dobra, tutaj jakieś zadanie. Ten gość już poszedł. Wow, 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 to mi się przypomina ten raport mniejszości, jak tam było zapobieganie tych Szybko Zapobieganie przestępstw Przestępstwom o. Można to wziąć. Woho! Wow. O. Jest tam. All right. He's here somewhere. Just move carefully. Don't get spotted. Let the profiler do the work. Mhm. Wykrywanie przestępstw. Dotylko wykrywanie przestępstw w odroczu do strefy. Użyj kwadratu, aby zidentyfikować potencjalną ofiarę lub przestępcę. Nie da się wykryć. Poczekaj na alert. Aha, nie mogę go zabijać. Jeżeli zacznie coś robić złego, to ja mogę go złapać, dobra. I teraz pytanie, gdzie ten gościu jest? Gdzieś tutaj w tym kółeczku, tylko żeby go nie spłoszyć.

this guy's close i can feel it hey we need to talk there's nothing to talk about we're done deal with you're it you're fucking wrong i'm not done yet get away i'll scream i'll teach you <gasps> <gasps> we're, not done. <laughs> we're not, done. not done you don't want to be in my face Wow, ale szybka akcja. Kurde, ale to nie, to na, nie na to patrzyłem. Ale fuks, ale te pułapki są dobre. Nowe zdolności. Kurde, nie zwróciłem uwagi, że oni tutaj są. W olejce, ale to jest dobre, dobre. Tutaj, haha. Czyli już wiadomo, do czego są te wszystkie skrzyneczki. Gościa zachwiało i go złapałem. Super, wykryte przestępstwa. Zwiększa prędkość przełączania broni. Misje poboczne. O, znowu coś do odblokowania. Wykryte przestępstwa. Aha, bo odblokowałem jedną z dwudziestu. Aha, czyli to jest do odblokowania. Ukończ. Dziesięć. Komu... Aha, czyli to odblokowujemy w trakcie grania. Zlecenia kryjówki wykryte przestępstwa, zlecenia konwoju. Dobra. Wow, ile tego jest? O kurde, ale mamy... Nie no, jest co tu robić. Czyli to jest Co jest? Nikki, hej, I know, I know the party started. It's almost over. Where are you? I'm on my way. Ugh, you make me crazy. Jackson's really looking forward to it. Get over here. We miss you. I miss you too. I'll be there. Sorry, Nick, I need to take this. I'll, I'll see you soon. Good. You got out. Look, if you need some wheels, give me a call. I'll, I'll set you up. Pre owned cars? You'd rather register yourself at a car dealer? I don't ask questions. This guy gets me any ride I want, and you if you need it. I just might. How's Maurice doing? Oh, he's all sunshine and buttercups. I'm gonna dump him at my little dumping place. I need him alive, Jordy. Yeah, yeah, alive. Whatever. Goes against your better nature, huh? I'd pop him and be done. But hey, you pay me right. I'll keep him alive as long as you want. I do work for a paycheck. Auto na zamówienie, żeby dostarczono ci pojazd w sąsiedztwo. Otwórz swój smartfon, wybierz aplikację auto na zamówienie, odbierz... Aha, kupuj samochody. Słuchaj, nie są w czasie misji. Hm. Nie, no to no, będzie, będzie co tu robić. Już, już widzę, że no, na pewno spędzę tu dużo czasu. Ale tutaj, właśnie, trzeba kurczę ostrożnie. Ta klientka została, stała, później poszła tam w tą uliczkę. O, mamy profilera. Zobaczymy. O! Czyli ci na niebiesko mają coś. O, song sneak. Czyli można od nich kraść muzyczki. MP3. Super. Czyli bia na biało to są zwykli, a na niebiesko to mają jakieś specjale dla mnie. Sprawdźmy kto jest kim. Zwolenniczka klonowania ludzi. Strażnik na przejściu dla pieszych. Ale no, no normalnie można biegać sobie po mieście. Leży O, już mamy radio. Radio, a nie, to jest petrujka z telefonu. Dobra. Blokady. To jest dobre na auta. Dobra, co tu jest? Kamera, tu mamy bankomat. A to, aha, to są wybuchowe pułapki. A o czym oni gadają? o. i the boss, boss, see, please believe me I'm coming so hard, you people, is easy Watch it, boys, here here yo Fight, boys, I'm coming to fight To spice people that say I'm nice Now I spit it, never forget it Bitch, that bullshit Damn it, I'm getting with it All these bitches in skirts, people making it hurt far Go away dobra i no no man, no O, coś jest. Zlecenie. Niedawno była w Iraku? Kto był w Iraku? Ta gruba była w Iraku? Chyba jaja serbić. Dobra, co ty tu masz dla mnie? Wartość konta? Ura, to, to można chodzić i tylko sprawdzać ludzi. Pracuję na zmywaku. A ty co ty masz dla mnie? Co? Co? RPG. Wartość konta 100. Czyli co? Ja, ja przejmuję kasę od niej, tak? Dobra. jedziemy. O, coś się dzieje, coś się dzieje. Wykryto przestępstwo. Dawaj, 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 dawaj. Szybko. Może będziemy mieli szansę jeszcze raz powalczyć. Ty, nie panikuj. Spokojnie, bo mogą nas zwyczaić. O, muzyczka się zmieniła. Pakujemy. Przy okazji 300. Dzięki. O, tam coś jest. Ale teraz zrobimy to tak. Śledź przestępce. Jest, gość. Leżeć mi to! Policja! Polityczna. Nie, no pięknie, pięknie. Ofiara bez szwanku. Przestępca znaturalizowany. A, czyli mamy czas jak jest na żółto. Czy to na zielono? Nie, to jest jasne zielone jemy. zdolności. Mamy jeden punkt. Możemy przeznaczyć na coś: wytwarzanie przedmiotów. Czy walka. Szybkie palce. Zwiększa prędkość przełączania broni Dobra, może być. Co tu jest? Aplikacja zlecenia. Online! Sesja online! O! Zlecenia maherów. Zobaczmy co tu jest. Zlecenie maherów. Przechwycenie. O, jakiegoś auta. Dobra. Wysać. Nie, no. Otwarty świat. No, nie wiadomo gdzie zasuwać teraz. Ale ja myślę, że w następnym odcinku zrobimy już misję. A co to jest? Niedostępna. Słaby punkt. Dobra, będziemy zasuwać do następnej misji, ale to już w kolejnym odcinku. Zapraszam Was serdecznie. Ja już sam się nie mogę doczekać. No, gra zapo zapowiada się dobrze. No nawet bardzo dobrze. O! Wykryto przestępstwo. Dobra, ale, ale będą nas bombardować, widzę, tu misjami pobocznymi. Ale dobra, ja. O! Gościa sakujemy szybko. Co mi tu dał? 140. Ciekawe czy to kasę z konta kroje. No dobra, zaraz sprawdzę sobie. No dobrze, to widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.